Przymierz to.
Co pan powiedział?
Przymierz to.
My nie świadczymy tutaj takich usług.
Spokojnie, to dla żony.
Powtarzam, nie świadczymy tu tego typu usług.
To jest zła odpowiedź. Dalej, trochę mi się śpieszy.
Przepraszam? Co się tutaj dzieje? Wyraziła się jasno. Nie przymierzy tego.
A, już rozumiem. Kochacie się. I macie zasady. Ja też je mam. A w myśl zasady numer 1 wyrzucę was z tego kraju. To kto pierwszy z nas się ugnie?
Chwileczkę. Skarbie. Przymierz to.
Naprawdę?
Proszę cię. To może nas sporo kosztować. Słuchaj. Uważam, że lepiej zagrać w jego grę.
Nie do wiary.
Brawo! <laughs> Ślicznie, lecz chcę zobaczyć więcej. A w ogóle to nie mam żony, to były żarty. Chodź do socjalnego, pomogę ci to zdjąć.
Nie, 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 nie. Nie zgodzę się na to. Miarka się przebrała.
Sprzątnij to. Mam was odesłać do domu?
Posłuchaj mnie. Możesz nas straszyć czym zechcesz, ale ona nigdzie z tobą nie pójdzie.
Nie martw się. Wszystko będzie dobrze. Pójdę tam z tym mężczyzną jedynie na chwilę. Sam to powiedziałeś. Lepiej zagrać w tę jego grę.
Skarbie, ja...
Niektórych rzeczy nie da się uniknąć. Zapraszam. Mógłby mi pan poradzić, który będzie lepiej leżał?
O, ten tutaj.
Przecież nawet pan nie spojrzał.
Przepraszam, nie pomogę.
To pańska praca.
Jest już zamknięte.
Zamierzam wystawić wam złą opinię.
Ta, jasne. Skarbie, jak się masz? Wszystko dobrze?
Zamknij sklep.
Właśnie go zamknąłem.
Dobrze, chodźmy. Obmacywał mnie. Nie chciałam tego. Zaatakowałam go.
Co ty... Co?
A co to ma znaczyć? Wyjaśnij mi, czemu mój sklep jest zamknięty w godzinach szczytu? A? Przedstawisz mi jakieś logiczne wyjaśnienie tego fenomenu?
Przepraszam, panie William. Zamknęliśmy sklep, żeby...
Co? Żeby co?
Żeby rozwiesić nowy towar.
Rozwiesić nowy towar? Co ty wygadujesz, dziewczyno? Nie wieszaj tego. Muszę je najpierw przejrzeć.
Panie William.
I co teraz? Chodźmy.
Lepiej niech pan tam nie wchodzi.
Ja musiałam to zrobić. Ten mężczyzna próbował...
Ona nie ma z tym nic wspólnego, to moja wina. Facet wszedł do sklepu i zaczął nas szantażować. Powinienem był go powstrzymać, ale zagrałem w jego grę. Potem zaatakował Kamilę i dlatego go związałem. To moja wina.
Dobrze. To nie jest problem. Zaraz się wszystkim zajmę. Tylko się bronićcie, tak? To jest dozwolone w tym kraju. Spokojnie. Hej! Hej, obudź się!
Może lepiej będzie, jeśli wezwiemy policję.
Hej! W porządku?
William? Nie uprzedzałeś, że są dzicy.
Ach, nie spodziewałem się tego. Wstawaj.
Miewałeś łagodniejszych.
Bez przerwy się zmieniają. No już, wstawaj. Dobrze? Ech. W porządku? Żyjesz?
Tak.
Tak. Udało się.
To jest ten drugi facet w niebieskim.
Co to ma znaczyć? Co jest?
Jeszcze ten.
Co się dzieje?
Działali razem, to oszuści.
Nie, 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 nie.
Zabierzcie ich.
To nieprawda. To kłamstwa, zwyczajne pomówienia. Ja nic złego, nic nie zrobiłem. No serio?
Spokojnie. Nie wystawię opinii. Panno Ortega, dziękuję za poświęcenie dla sprawiedliwości.
Czy ktoś mi wyjaśni, co się tutaj dzieje?
Pani detektyw Scott poprosiła mnie o pomoc w zdemaskowaniu zboczeńca, który legitymuje się fałszywą odznaką i szantażuje ludzi takich jak my.
Dlaczego nic mi o tym nie powiedziałaś?
Chciałam to zrobić, ale kazałeś mi włożyć tę bieliznę i grać w jego grę.
Co więcej, gdyby nie pani, nie wiedzielibyśmy, że właściciel sklepu również jest zamieszany w tę sprawę. Dziękuję. Potraktujemy wasz wniosek priorytetowo.
Dziękuję.
Dziękuję wam.
Skarbie, wybacz proszę. Próbowałem nas tylko chronić. Czuję się teraz jak dureń. Przeraża mnie myśl o tym, co mogło ci się przydarzyć przeze mnie.
Gdyby nie fakt, że współpracowałam z policją, nie dałabym się zmanipulować temu mężczyźnie. Manuel, przyznaj szczerze, że lęk, który masz w sobie, ma nad tobą władzę.
Masz rację, przepraszam.
Chodź do mnie.